Do końca tygodnia w Powiatowym Zespole Szkół numer jeden w Wejherowie gościć będą nauczyciele z Hiszpanii. Jest to efekt projektu Job Shadowing, w który zaangażowana jest wejherowska placówka, a który polega na wymianie kadry kształcącej ze szkołami w innych krajach.
Trójka nauczycieli ze szkoły średniej z hiszpańskiego miasta Elche przyjechała z wizytą do Wejherowa, a dokładnie do Powiatowego Zespołu Szkół numer jeden.
Ha sido una experiencia muy positiva. Estamos encantados de visitar esta escuela.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni, że zostaliśmy tak miło przywitani przez wejherowską szkołę i jest bardzo dobrze zorganizowana, uczniowie są fantastyczni, wszystko nam bardzo się podoba.
Eh, hemos tenido una sorpresa muy agradable de cómo se organiza, de cómo son sus estudiantes, de la atención de la directora y de los profesores.
Nauczyciele są tutaj na wizycie tak zwanej job shadowing, czyli jest to obserwacja pracy zagranicznej szkoły partnerskiej. Polega ona na obserwowaniu zajęć, na spotkaniu z nauczycielami, spotkaniu z dyrekcją szkoły, porównaniu warunków pracy, porównaniu metod pracy.
Korzystając z okazji, zapytaliśmy nauczyciela z Półwyspu Iberyjskiego, pana Antonio Esteve Hernandeza, jakie widzi różnice pomiędzy zajęciami w szkole w Hiszpanii oraz w Polsce.
Me gusta mucho la preparación de los profesores de las clases.
Jest tutaj znacznie więcej kontaktu z nowoczesnymi technologiami i nauczyciele są bardzo dobrze przygotowani do zajęć.
Eh, quizá eh, necesitamos un poco más de interacción con los estudiantes para, para observar, porque eh, es
Różni się szkoła hiszpańska od polskiej tym, że właśnie tutaj bardziej stawia się na nowoczesne rozwiązania niż na kontakt twarzą w twarz z uczniem.
mucha tecnología, mucha uh, tablets, uh, y en España es un contacto más directo con estudiantes.
Obecność hiszpańskiej delegacji w wejherowskim liceum nie powinna dziwić, bowiem placówka od dawna korzysta z programów polegających na międzynarodowych wymianach zarówno uczniów, jak i nauczycieli.
Cieszymy się akredytacją programu Erasmus plus i w ramach tej akredytacji mamy finansowanie zarówno wyjazdów uczniów, jak i nauczycieli z wizytami w celu obserwacji pracy szkoły, ale także nauczyciele mogą udział, brać udział w kursach za granicą, a także uczniowie mogą uczestniczyć w wymianach. Także jest na to finansowanie i ten program daje bardzo wiele możliwości. Bardzo dużo się uczymy.
Goście z Hiszpanii w Wejherowie zostaną do piątku. Natomiast po feriach w lutym grupa nauczycieli i uczniów z Powiatowego Zespołu Szkół numer jeden w Wejherowie pojedzie zdobywać doświadczenie oraz uczyć się do Elche w Hiszpanii.